Mówiłeś, że chcesz mnie widzieć,
Witaj, Pitchblacku.
więc słucham.
Jak zauważyłeś, ostatniej nocy było dość groźnie. Te durne bestie przybywają do naszej wioski w coraz liczniejszych grupach. Jeżeli tak dalej będzie, to już niedługo nie damy rady odeprzeć ich ataków. Nawet golemy nas nie ochronią. Trzeba działać szybko i zdecydowanie. Wybierzesz się na północny wschód od naszej wioski, w stronę pustyni. Wiemy, że znajduje się tam wejście do podziemi, ale nikt w wiosce nie ma tyle odwagi, by sprawdzić, co tam jest. Podejrzewamy, że to stamtąd wyłażą te gnidy. Musisz wybrać się tam i zasypać to wejście tak, aby mieć pewność, że nikt już z niego nigdy nie skorzysta. Na chwilę obecną to raczej jedyne rozwiązanie, które uchroni nas przed złem.
I czy ty uważasz, że ja jestem gotowy do takiej podróży?
Tak, uważam, że jesteś dzielnym człowiekiem i dasz sobie radę.
Na pewno?
Jak najbardziej.
No, racja, trochę już wypocząłem, ale do tej pory tak niewiele miałem do czynienia z potworami, więc może być ciężko.
Zasyp jedynie wejście za dnia, nic trudnego.
No nic, skoro tak mówisz, to niech tak będzie. Powinienem przespać się. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, jak się prześpię do rana, bo dzisiejsza pogoda jest strasznie do dupy i wybiorę się tam skoro świt.
W porządku, by nie przyszli tej nocy.
No to świetnie. A więc tak. Kolejny piękny dzień w naszej ukochanej dolince. Golem sobie tam chodzi, tu mnie ktoś podsłuchuje, ale ja się tam nie przejmę.
Pitch Blacku!
Co tam?
Zanim wybierzesz się na wyprawę, udaj się po ekwipunek do domu naprzeciwko.
W zbrojowni, znaczy, tfu, w magazynie, tak?
Tak, tak. Znajduje się tam zbroja oraz ekwipunek Bolka, która pomoże ci przetrwać tą wyprawę.
Aha, czy ja jestem godzien noszenia tej zbroi?
Jesteś teraz naszym wodzem. Zbroja teraz należy do ciebie.
No w porządku. No dobra, to ja się...
Nie zapomnij zebrać piachu do zasypania dziury.
A, jeszcze piasek.
Aha. No dobra, dobra, to ja w takim razie pakuję się i wyruszam, ok?
W porządku, powodzenia.
Nie dzięki. Dobra. Co my tu mamy? Łopata będzie potrzebna, żeby wykopać ziemię. Muszę wziąć ze sobą jeszcze trochę jedzenia. Na wszelki wypadek wezmę trochę cegieł. I co? I widzę. Stoi na swym czcigodnym miejscu. Na modyfikacji Shelf Mod, której link znajdziecie w opisie. Zbroja Bolka, miecz Bolka, kilof Bolka. Zajebisty. Złote jabłko, dwie miksturki. Powinno wystarczyć na podróż, ale żeby nie było, ja jednak sobie chyba jeszcze trochę jedzenia przygotuję. Na górze, czyż na górze nie ma crafting table przez przypadek? Jest, tak, znalazł się tutaj. Zróbmy sobie tego więcej. Pyk, 19. Pyk, pyk. Chlebka ci u nas dostatek, jak się zapierdala w polu, to i chlebka się ma, nie? <laughs> No, także wróć, to schowam. To jest mi niepotrzebne. Strzały mi się raczej nie powinny przydać, gdyż mam niedobór łuków we wsi, więc i strzała mi się nie przyda. Strzałami rzucać nie mam zamiaru. Tom, torodom, tom, tom, tom. Pach, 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 pach. Pięknie teraz będę wyglądał jak prawdziwy zbrojmistrz. Mikstura leczenia. Natychmiastowe leczenie. To powinno się przydać. Okej, złote jabłko. No to tak, to ja mogę iść walczyć. Teraz niech tylko zostawię swoje ciuchalki. Proszę bardzo. O, jak ja się opaliłem, jak tutaj, odkąd tutaj mieszkam, czarny już jestem, ale zaraz się zakryję, proszę bardzo. Korona. Beautiful. Teraz będę wyglądał jak prawdziwy władca tej wsi, nie tylko czcigodny Pitch. Dobrze. Teraz tak. Wezmę ze sobą swoje stare narzędzia, gdyż przydać się mogą podczas wyprawy, ale odłożę je sobie tutaj na miejsce. Swoją zbroję zaś zostawię tutaj, gdyż być może się zregeneruje, a być może nie. Zobaczymy. No i dobra, zbroja zostaje. Ja już jestem prawie gotowy do podróży. Teraz... <laughs> Dzięki, nie dzięki. Nie wiem, co mam myśleć na ten temat, ale jeżeli uważacie, że poradzę sobie z tym... Ej, no nie przeszkadzaj z tym gniazdem, to... No to zobaczymy, no. Siema, siema. Narapa. Skąd ja mogę wziąć piach? Piach ja mogę wziąć z nad wody, a woda jest gdzieś tutaj. Zaraz ja muszę iść w tamtym kierunku, dobrze widzę. Okej. Niech no ja tylko się przeprawię na drugą stronę. Ból, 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 ból. Ile tego piachu? Cały wór. Ale szkoda stąd zabierać. No nic, nakopię trochę. Ile będę mógł, tyle zabiorę. I wyruszę w podróż. A więc tak. Jaki jest mój achievement na dzień dzisiejszy? Zasypać wejście do tej trollowni, z której wydobywają się te piekielne, diabelne zasrańce, które uprzykrzają nam życie w wiosce i nie dają nam spać. Chociaż mi to tam wiecie, ja jak już usnę, to <laughs> mi nic nie przeszkadza w spaniu. Dobra, 28 sztuksonów. Mało. Jeszcze odrobinkę i ruszam. Dobra, 40 powinno być w porządku. Bye bye, wiosko. <laughs> Dlaczego ja idę sam? Litość. Ale miecz konkretny, no nie byle co. Teraz, o, jajeczko na podróż, a jak? Zaraz, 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 ostrożnie, tylko nie bij jajka, bo ostatnio po przygodzie z jajkiem to widziałeś, co ci się stało. Kurczakozilla cię zaatakował. <laughs> Dobra. Coś mi się wydaje, że ta podróż będzie długa. O, ile dyni! Wow! Jak będę wracał, to się nimi zaopiekuję. Dynie, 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 dynie przydadzą się. Może uda mi się wyczarować więcej golemów w wiosce. Ale zajmę się nimi później. Gdzie ta cholerna pustynia jest? Tam jakieś łąki. Hop. Piękne łączki. Ale pustyni ni widu, ni słychu. Gdzieś w tamtą... O, zaraz, zaraz chyba widzę, chyba się zaczyna pustynia. Tak jest, tak jest, dobrze widzę, zaczyna się pustynia. Tylko że tam to jest chyba pustynia lodowa, o ile się nie mylę, a tutaj jest pustynia piaszczysta, skalista. Skalista jeszcze nie, skały jeszcze pewnie brakuje ze parę poziomów niżej. Dobra, teraz delikatna zaczajka po cichaczu. Gdzie? Jest! Jest wejście! Żadne kurestwo się tam nie kręci.
Nie, cisza. Cisza. Nie, wydawało mi się tylko. Dobrze, że pogoda chociaż w miarę przyzwoita. Wejście. Nasłuchuj, piczu. What the fuck? What the fuck? Nawet nie macie się schować. Jezu. Pod piach. Nie. Nie, bądź mężczyzną. Masz zajebistą zbroję. Jesteś królem osiedla. Musisz dać radę. Zaczaję się po cichutku. Cisza. A może oni boją się światła? To co, zasypujemy? Hmm? Wow, jak tam głęboko. Nie no. Zasypać czy nie zasypać? A może jest tam coś <laughs> wartościowego? Oto jest zagadka. Cholera, nie wiem. Iść tam czy nie iść tam, iść tam czy nie iść tam, iść tam czy nie iść tam, iść, iść, iść. Może znajdę coś ciekawego. Ale zaraz muszę się uzbroić. Muszę się uzbroić dobrze. Okej. Powolutku. O, zaczynają się skały. Cholera. Coraz zimniej, <laughs> coraz bardziej mokro. Schody się nie kończą. A co to się dzieje? Co się dzieje? What the fuck, jakieś czary. Cholera. Jakieś pieprzone czary. <gasps> Co u licha? Idę dalej. To byle gównem mnie nie wystraszycie. Ja mam zajebisty miecz i dobrą tarczę. Nie, dupa tam tarczy nie mam. Kilof co najwyżej. O, żelazo. Zbieramy. Węgiel, węgiel, węgiel. Brym, brym, py, py. Przyda się we wsi. No, tak przy okazji. A co? Zabiorę ze sobą, nie? Jeżeli to ma być jedyna pożyteczna rzecz, którą stąd ze sobą zabiorę, to ją zabiorę. No i lepszy węgiel niż puste ręce, nie? Chociaż wolałbym coś, wiecie, bardziej takiego droższego, bo to się bardziej przyda, co jest rzadko spotykalne, na przykład złoto, diamenty, brylanty, pieniądze. Żelazo. No, też wezmę, nie będę gardził. Oj, chyba sobie schody rozpieprzyłem.
Żelazo też się przyda, bo już mi się tam to skończyło, które miałem. Nie było go nawet wiele. No, chamstwo i drobnomieszczaństwo, wyobrażacie to sobie? Baterie w kilofie mi padły i musiałem na biegu skołować jakieś szybkie zamienniki. No, udało się. Dobra, możemy kontynuować naszą podróż w nieznane. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Gówno mamy. Zarośnięty mchem jakiś kobl czy co innego. I zaraz, zaraz, bo coś tu widzę, że ktoś tu kręci. Jest już podłoga, widać podłogę, zaraz będzie tam zejście, zmierzę się z najgorszymi zasrańcami, plugawymi, szumowinami i innymi Mi się język dzisiaj kręci strasznie, kręci, mąci. Nieważne. Dobra, trzeba wybić towarzystwo, bo nie dam tak sobie pomiatać swoją wioską. Tak być nie może. Ale z pustymi rękami też nie mogę stąd wyjść. Chodź o! Tam jakieś zejście jest. Chodź o! Tam jest przejście, drzwi otwarte. Cisza. A tam? Kolejne przejście. Trzeba rozświetlić to wszystko. O, coś nadchodzi, coś nadchodzi. Options, dźwięk, okej. Trzeba to porozświetlać, mam nadzieję, że się tu nie zgubię. O, idzie, idzie. Pum. O. Pierwszy przeciwnik zabity. Tak jest, zajebisty kawał miecza. Pitchu, pamiętaj o pochodniach. Tutaj sztukę. Creepa, creepa. Zaraz, spokojnie, bo one myślą. Podobno one myślą. Enderman. Cholera. Ła, chodzia. Chodzia. Chodzia, chodzia. He's dead. A w drzwiach panowie, to wy mnie nie załatwicie, tylko żebym na tego pieprzonego Endermana nie trafił. Udało się. Jakąś skrzynię przydałoby się zlokalizować, no bo jak to tak, z pustymi ręcami wracać? No way. Ślepa uliczka. Cholera, muszę wracać. Tutaj też.
Tam coś za ścianą słychać, ale tam niewiele jest. Tutaj zostawię pochodnie. Trzeba się wrócić do początku. Wow, jak tu fioletowo. Ktoś neony se zajebał. Ha. Okej, okej, okej. Wybiję całe towarzystwo, rozświetlę całe to miejsce. Enderman. Ciekawe, czy dam mu radę. Nie dowiem się, jak nie spróbuję. Rozświetlę całe to miejsce i mam nadzieję, że zło zniknie stąd raz na zawsze. Tutaj światełko. Tutaj chyba trzeba będzie zamurować. Ale czym? Piachem? Nie, zaraz mam kobla. Mam kobla i to sporo. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Idealnie, nic mi już stąd nie wylezie. Tylko powiedzcie mi, jak ja... Cholera, w ogóle jakie pokręcone są te lochy. Jaskinie się tu wpieprzyły. Ło! Przeciwnicy. Nie dosięgam. Cholera. Chodź tu. Chodź tu. Dasz mi radę? Nie dasz. Jesteś kolego do dupy. O, pierwszy raz zabiłem Endermana. Jestem pro. O, pajączek zgładzony. Cholera, tam gdzieś kolejny łazi. Światło. Co jest, głupku? Dzieci creeperki. <laughs> Jakie to było słodkie. Wow! O, slime. Slime, slime, slime. Jego to chyba ręką trzeba utłuc. Brzdąk. Slime ball. Thank you. O, tam kolejny. Chycia, chacia. O, fuck, wybuchnie! Shit! Dobra, ale tu już jest załatwione. Tu pochodnia. Wow, tego to ja chyba nie zabunkruję, coś mi się wydaje. Ale mogę, zawsze mogę puścić tam wodę. Na przykład, o, wiem co zrobię. Zrobię tak, że nie będzie tu przejścia. Nikt tędy nie przejdzie.
Tam jezioro lawy jest. O, już go nie ma. Dobra, tutaj załatwione. Idealnie. Co my tu mamy dalej? Fuck, next Enderman. Chodź tu, bijacz. Uff. Fuck, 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 gdzie on jest? Nade mną. Piczu, zjedz coś. Chlebunia, chlebunia. Dobra, gotowe. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, sukinkocie? Show yourself! Cześć, slajmiku. Nie dasz mi slimebolka. Fuck! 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 Jak się wystraszyłem! Skurczysyn! Wow! Tak mnie Minecraft jeszcze nigdy nie wystraszył. Wow, motherfuck. Wybuchaj, wybuchaj, zabijaj kolegę. Tak jest, tak to się robi. Multi-kill. Wow, dobra, ja stąd uciekam, zamuruję to. Zamuruję to. Zginiecie tam, ten grobowiec będzie waszym grobowcem. Okej. Światło. Ale mimo wszystko sądzę, że to nie jest jedyne siedlisko tego zasraństwa, całego towarzystwa. I coś mi się wydaje, że mur wokół wioski będzie nieuniknionym zabiegiem, który wykonam już niedługo. Trochę pewnie spędzę nad nim czasu, ale no niestety, coś kosztem czegoś. Ciężka praca czasami popłaca, więc ja zbuduję ten mur. Cholera. Zamuruję tu. Jedno miejsce z głowy. Rozświetlę tu. Tędy nikt nie przejdzie. Wskoczę tam, zobaczę, co tam jest. Aha, tam byłem. Okej. Tutaj wystarczy zrobić coś takiego. I poza pająkami raczej nikt się nie przedostanie. A teraz to już w ogóle się nikt nie przedostanie. <laughs> Ale ty, Pitchu, cwany jesteś. Cwany drań.
Ach, te drzwi. Światełko damy w tym miejscu. Tu, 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 tu. Wow. Okej, tutaj przyda się światło. <laughs> Skoro boją się światła, to ja im pomogę jeszcze bardziej się bać światła. O, widzisz, cwaniaki by tędy wyszli. Nie ma bata, nie ma bata. Idziemy dalej. Pyk. Pyk. Cholera. Drewna ze sobą nie wziąłem. Co za fail. No nic, może znajdę tutaj jakieś szyby, szyby, tak, opuszczone szyby. Kiedyś zapomniałem tego słowa, ale już je pamiętam. Już je pamiętam. Wow, nie mieszczę się w drzwi w tej koronie. <laughs> Tutaj trzeba to zamurować. Siedlisko zła. Pyk. Dobra, tak powinno być dobrze. Tutaj zrobimy ten sam zabieg. Okej, tu się też już nikt nie przedostanie. A na wszelki wypadek jeszcze światełko się da. A jak? Oj, ciężko będzie. <laughs> Litości. O, udało się. Idealnie. Coś myślałem, że ich więcej tutaj będzie. No, parszywe dranie pouciekały. Dobrze rozświetlone miejsce jest. Aha, tutaj nic nie ma, okej. Tu byłem. To teraz chyba pójdę tu. Ale tu jest ślepa uliczka. W takim razie zaczynam się już gubić. Chociaż nie, orientację jeszcze jako taką mam. Wróćmy tutaj. Przejdźmy się tam. O, tu mnie nie było chyba. Ale powtarzam, chyba. Nie wiem. <laughs> Tyle już tych pokoi jest. Może ja się przekopię? Może uda mi się gdzieś dokopać. Zobaczymy. Woda. To dobrze? Czy niedobrze? Plum. Jaskinia. Cholera. Może gdzieś nią dojdę. Światło. Gotowe. Coś mi się wydaje, że to nie koniec tej zabawy. Trzeba to obejść.
Tutaj koniec. No dobra, to kopiemy w tamtą stronę. Kilofa mam, a jak? Będę sobie kopał, a jak? Rozkopałbym całe to towarzystwo, ale po co psuć takie ładne widoczki? Po co? Dobra, tam nie przeszło, tam nie przeszło. Zaraz, może tam będzie jakieś przejście. W ogóle już chyba się zgubiłem. Tędy wszedłem. Tędy wszedłem. Tam coś chyba jest. Ach, tu jest przycisk. Wow. Tutaj coś jest. Tu jest coś grane. Wow! Jestem w pieprzonym kanionie. O cholera, idą na mnie. O cholera, idą na mnie. Rozświetlić to, rozświetlić to jak najszybciej. Siema. Zastosuję taki trik fajny. Pyk. Pyk, pyk. I sobie możesz wybuchać, kolego. Czy jeszcze mogę headshota co najwyżej sprzedać? No dobra, panowie i panie. <laughs> Zapraszam do kolejnego odcinka, dlatego że ten zaraz będzie trwał w nieskończoność. Spenetrujemy ten rój, rozwalimy to wszystko. Szkoda, że nie mam dynamitu. Ale może gdzieś znajdę. Trochę trotylu, trochę piachu i coś może się skombinuje. Tymczasem kończę, bo... Fuck! Fuck! Bo mnie tu atakują przeciwniki. Dobra, tu się już robi niebezpiecznie. Kończę. Widzimy się w następnym odcinku. Spenetrujemy tamto zajebiste, epickie miejsce, gdzie jest w cholerę pieprzonych pająków, creeperów, szkieletów, a ja sam. Siema, narapa.